Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Eee, jeżeli nagranie pójdzie dobrze i będę usatysfakcjonowany eee, nagrywką, to prawdopodobnie to już będę chciał wrzucić na YouTube'a. Eee, także ja nazywam się Oskar i na moim kanale chciałbym troszkę ponagrywać kontentu z grania w gierki. Jeżeli na YouTube'a e, będzie mi się kiepsko wrzucać albo będę dostawał strajka za strajkiem, a jestem jednak dość wulgarny, co może się skończyć tym, <laughs> że będę miał blokady co chwilę na koncie, no to po prostu będę wtedy próbował się przerzucić na Kika, na streaming i dać sobie szansę w tej płaszczyźnie. Mm, nagrywać na YouTube chciałem już od kilku ładnych lat. Kiedyś miałem kanał na YouTubie, gdzie nagrywałem raczej content scenkowy z kolegą moim. Robiliśmy to lustrzanką. E, zawsze chciałem nagrywać kanał z let's playami. Ja wiem, w dzisiejszych czasach, e, w dzisiejszych czasach nie jest to może jakieś najpopularniejsze na świecie. Nie jest to jakaś niesamowicie popularna forma. Wydaje mi się, że to może wynikać z wielu czynników, między innymi z tego, że no, ja kiedyś oglądałem bardzo wiele nagrań z gameplayów, teraz zresztą też całkiem sporo oglądam, ale kiedyś na przykład większość gameplayów z takich gier popularnych, tak jak tutaj w Battlefielda gram, no to oglądałem, bo wynikało to z tego, że nie miałem sprzętu, yy, nie miałem za bardzo yy, możliwości, żeby samemu pograć. No a teraz yy, tak faktycznie, no zmieniłem kompletnie styl oglądania, jeśli, jeśli mogę to tak nazwać. Tutaj bardziej, bardziej w tym momencie gdzieś... E, ojeju, ale dostałem na japę. E, gdzieś tutaj teraz bardziej, jak już oglądam, to jest, to są to szoty case'ą e, z jakichś horrorów. Jest kilka takich kanałów, które nagrywa jakieś horrorki. Bardzo lubię horrorki, w kilka też miałem okazję pograć. Wydaje mi się też, że te horrory bym chciał nagrywać. Mówię, teraz to tak bardziej trochę testowo, ale tak całkowicie szczerze, jak ktoś by już to obejrzał, komuś by się zdarzyło to obejrzeć, faktycznie ktoś chciałby w ogóle to oglądać, bo to też jest, kurde, jednak ważna sprawa, eee, to wydaje mi się, że nawet takie przełamania na luzie jak tutaj, no bo to jest przełamanie na luzie, to jest gra na botach, eee, ponad połowa składów to są boty. Eee, proszę nie bić mnie po głowie, nie jestem graczem hardkorowym, znaczy lubię tryb hardcore w tej grze, ale nie jestem graczem jakimś skillowym, który tutaj będzie wykręcał nieza, nie, niesamowite K D małym kosztem. Eee, Odpalam to tak, mówię, żeby sobie pogadać, żeby testowo. E, nagrałem jedną bitwę, gdzie sobie troszkę gadałem, rozgadałem się trochę już, e, trochę się już też e, oswoiłem z mikrofonem. I tak po prostu sobie teraz chciałbym nagrać coś, z czego byłbym na tyle zadowolony, że bez większego wstydu mógłbym już to wrzucić na YouTube'a, żeby już sobie było na kanale. I to jest tak naprawdę w sumie, w sumie tyle. Nie ma w tym żadnej filozofii. Po prostu dwudziestoparoletni ziomek e, bardzo by chciał spełnić swoje marzenie z dzieciństwa, bo mówię, e, nie robię tego dla pieniędzy. Ja wiem, że w tym momencie raczej panuje taka moda, żeby gdzieś za wszelką cenę iść w monetyzację. Ja bardziej bym chciał mieć swoją społeczność. Mnie bardziej interesuje własna społeczność, mieć po prostu nawet małą, ale grupkę ludzi, którzy chcieliby to oglądać, którzy chcieliby ze mną wchodzić gdzieś w te dyskusje, chcieliby może nawet ze mną grać w te gry, ale po prostu sobie, sobie mieć swoją grupę docelową. I oczywiście nie będę też tutaj pierdolił, że o jebać siano, jebać Sarę, nie, ben, nie chcę pieniędzy. Oczywiście, że chciałbym pieniądze, oczywiście, że oczywiście, że to by było świetne, gdyby, gdyby się udało gdzieś pójść z tym na tyle daleko, żeby zacząć zarabiać jakieś, jakieś pitos. To by było naprawdę wyśmienite, nie będę ukrywał, że nie, ale wydaje mi się, że nie chcę tego puszować w ten sposób, bo no kurwa, w sensie marzyłem o nagrywaniu na YouTube, odkąd byłem tak naprawdę małym dzieckiem. Ja jestem rocznik zero dwa. Ja się wychowywałem na takich postaciach jak Rojo, Rezi, Multi. E, jakby to jest ta, ta, tak, to jest ta stara szkoła YouTube'owa. E, no i ja nie będę ukrywał, że kurde, chciałbym robić coś dobrego. To jest gdzieś coś, co mi tak przyświeca. No mówię, na razie, na razie raczej nie będę <laughs> montował tych odcinków, nie mam po prostu jeszcze umiejętności. Gdzieś chcę sobie to dać tak po prostu z czasem. Chcę się w końcu zacząć spełniać w tego typu rzeczach. Jednak w końcu mam fajny laptop, na którym mogę grać w nowe gry, który działa sprzętowo. To był kurwa błąd. No, to był błąd, że tutaj poszedłem, no już mniejsza z tym.
Fajny sprzęcik mam, taki, na którym już naprawdę mogę i grać, i nagrywać. Mam dużą bibliotekę gier, naprawdę nie narzekam na rozmiar biblioteki gier, tutaj kompleksów nie mam i mieć nie będę. Eee, więc tak naprawdę jedyne, czego do tej pory mi brakowało, to jakiejś takiej wewnętrznej odwagi, żeby złapać, kurwa, po prostu jakikolwiek program, w tym wypadku jest to Nvidia Broadcast. Eee, z czasem prawdopodobnie, jeśli, jeśli w ogóle będzie to szło dalej, to i pojawi się jakiś montaż i pojawią się nowe koncepcje i, i będę to jakoś chciał rozwijać. Na razie chcę po prostu odpalać nagrywkę, odpalać gierkę i wrzucać na YouTube'a to, jak gram w grę i gadam do mikrofonu. I wydaje mi się, że to nie jest wcale takie straszne. Gdzieś to zawsze było takim moim marzeniem. To kurde, no. Chyba, chyba, chyba wszyscy, którzy to oglądają, zrozumieją, z czego to wynika. Eee, I mówię, i chcie, rzecz, rzecz, którą ja bym się chciał tutaj wyróżniać w tym, będzie jednak to, że tak jak mamy teraz wysyp e, ziomeczków w moim wieku, którzy no... Ja też nie, ja też, ja też nie będę mówił, że to jest jakieś złe, ale jednak no mi gdzieś ta taka ta taka wielka potrzeba, ta ogromna ciągota do tego, żeby za wszelką cenę e, monetyzować ten content. Jakby ja rozumiem, co to daje. To, to daje możliwości rozwoju, to daje no jednak fajnie by było zarabiać ten, te pieniądze i tak dalej, ale widzę bardzo takie ciekawe tendencje do tego, że powstaje bardzo dużo kanałów, bardzo dużo filmów, które no nie wiem, przynajmniej ja je czuję trochę tak, hmm, jakby to powiedzieć, to tak, tak bez polotu, takie trochę martwodupne, ja bym to powiedział, bo są takie, takie nijakie, takie po to, żeby, takie po to, żeby zarabiać, żeby, żeby zarabiać, to ma zrobić wyświetlenia i zarobić, to, to dużo jest kanałów, które są nastawione na tą monetyzację, są nastawione na ten zarobek. Dużo jest kanałów, które są po prostu firmą swego rodzaju i, i, i są przy tym dobre cały czas yy, i też nie, be, nie będę tutaj narzekał, yy, w te, nie, nie przeginajmy w drugą stronę, ale bardzo duży wysyp jest takiego kontentu, który od samego wejścia jest nastawiony na, sprzeda- na sprzedaż. To jest po prostu, to ma się sprzedać, to ma się klikać, to ma zwiralować, to ma się wybić, to ma być firma, to ma zarabiać.
Nie jestem do końca tego fanem, nie jestem do końca tego fanem. Ja troszkę uważam, że przez to zatraca się taka, taka tożsamość twórcza. No mówię, oczywiście, że jeżeli ktoś będzie chciał to w ogóle obejrzeć, oczywiście, że jeżeli ktoś będzie chciał e, dołączyć, tworzyć tą społeczność mo- moich, moich jakby widzów, e, to będzie zajebiste, absolutnie cudowne, a taka abstrakcja jak to, że ktoś będzie chciał, nie wiem, na przykład e, zapłacić jakąś sumę pieniędzy, żeby mnie wesprzeć, e, to już w ogóle jest niesamowita sprawa, ale do tego jest jeszcze długa droga. Nie mam parcia na to. Nie mam parcia na to. Parcie to mam na znalezienie pracy, bo jestem aktualnie chwilowo bezrobotny. I dosłownie po <laughs> nagrywkach będzie odpalany O L X, LinkedIn, będą wysyłane C V-ki. Eee, także siemaneczko, witam w Jeden Bezrobotny Ziomek Podcast. W dzisiejszym odcinku będę pierdolił o tym, jak zachłanność ludzka nie zna granic, siedząc na bezrobociu. <laughs> Ale no, nie ma tego złego. Przydałoby się ten brawo cel pierdolony zdobyć. A chłop se czołg zostawił, to swoją drogą dobra szponta też jest. Chyba że on tu gdzieś siedzi, co nie? Dobra. Opa, opa. Dobra, <laughs> poszła. Dobra, robimy trochę... Chyba robimy lekkie kamikadze, co? Ua, ua, ua. Dobra. Wyskoczmy sobie z niego, trochę go podreperuję. Eee, no, ten czołg będzie mi potrzebny jeszcze jednak. U. Dobra, wykręćmy to. Kurwa mać. Eee, sorry, muszę się trochę skupić na tym, co ja tu robię. Dobranoc, kolego. Hehe. Co ja w ogóle robię? Mogę tutaj wjechać? Ej, no dajcie mi tu wjechać, proszę, proszę, proszę. Eee, chyba mi wybuchnie zaraz ten czołg, co? Okej, okej. Okay. Nawet...
Ja pierdolę, gra na botach, co nie? No to są uroki gry na botach. <laughs> Ja pierdzielę. Jakim cudem ja tu jeszcze żyję, tego to ja nie wiem. E, przy czym bardzo bym chciał już spuszować te cele, bo na tej mapie to jest najgorsze miejsce, na którym dosłownie najłatwiej jest się wypieprzyć i wykrzaczyć. Mogę tu wjechać? Błagam, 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 błagam. Pozwólcie, pozwólcie. Dobra, udało się. Znaczy, nie wjechać, tylko chyba wygramy ten mecz. Tracimy A. Ach, czy wy, kurwa, możecie jak raz... No i widzicie, ja sobie pojechałem i, i proszę bardzo, proszę państwa, to się dzieje. O, no i klasa, no i wygrane, no i super. E, także słuchajcie, ja bym tak naprawdę kończył w tym momencie. E, wydaje mi się, że to już wrzucę na YouTube. E, zobaczymy, czy ktoś to w ogóle obejrzy, oprócz trzech znajomych, których do tego kurwa zmuszę siłą. Także e, trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że ktoś będzie faktycznie chciał, e, żebym cokolwiek tutaj w tej kwestii robił. Możecie też podsyłać propozycje gierek, w jakie mogę zagrać. I tak naprawdę to tyle. E, subskrybujcie, lajkujcie, obserwujcie. Aaaa!